Z tej strony Filipek Ty, a dzisiaj y, zagram z moim G T A na y, Xboxie. Mamy tak już trochę bliżej, wiecie, y, internetu. Dzisiaj sobie tuningujemy, nie patrzę na fabułę. Dzisiaj sobie tuningujemy um, jetpacka, um, jetpacka oraz Vigilante. Czekajcie chwilę. Dobrze, więc wchodzimy sobie na fabułę. Jestem tu fabułę, czekajcie. I sobie pada i będziemy grać. Dla zaproszonych wchodzimy? Tak. Jeszcze piszcie nie, w komentarzach, piszcie na przykład, czy yy, chcecie, nie wiem, jakiś napad na, na kasyno, możemy zrobić też Cayo Perico przygotowania, jak wam się robi zwiat, najłatwiej. Mam dwa sposoby. Możecie pisać, piszcie po prostu, pytajcie się. Za niedługo wyleci mi na kanał yy, awatar i banner z G T A, <laughs> co ja zamówiłem. Więc no. Więc wchodzi nam do G T A Online. I tam będzie tuning jetpacka. Jetpacka i Vigilante. Więc no. Więc bądźcie gotowi. Dobra, wchodzimy do bazy. Znaczy w sensie, respimy się w bazie. Jak wiecie, baza jest z D L C Doomsday Heist dwa tysiące siedemnastego podobno roku. O, już jesteśmy, moja postać. Nie wiem, ubrać jakoś tak szczegółowo. Czekaj. Damy sobie o tak. Tak sobie dam. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle tak fachowo. Mm. Dam sobie, a, dam sobie taki garniturek. Pojazd z powrotem na dach. Nie wiem, o co chodzi. Aha. Dobra, czekaj. Tu mamy te napady w ogóle w tym D L C. Yy, w, w tym D L C to właśnie Doomsday Heist. O, jest w końcu moje logo ekipy. O Jezus. Gówniane trochę, ale jest. Ja mam ekipę, może dołączę do ekipy. Też mam Discorda. Boję się aktywować ten kanał, wiecie, o co chodzi. Jest ten jetpack? Widzicie jetpack, dobra. To jest jetpacka, to polecimy po Vigilance też. Drugie tak, chyba wkurzam to białe tło, no ale co zrobię? Lepsze, lepsze niż nic. Dobra. Weźmiemy do jetpacka i będziemy mieć opcję tuningu, dobra. Klikamy y, prawy Prawy przycisk, tutaj klikamy. Dobra, pancerz dajemy sobie na fulla, mam milion osiemset tuning. Um, więc, więc powinno starczyć działania dipole czy flara. Kurczę, nie wiem, co było lepsze, bo flara była lepsza, więc damy flarę. Dobra, mamy oznaczenie. Mamy oznaczenie, mamy zwykłe moro. Moro Zancudo. Jeśli widać, u was to wszystko widać. Zimowy kamuflaż. Miejski wojownik, tutaj już nie możemy. Tam są jeszcze jakieś jedne są. To się... Nie ma. Czy jedna było za badania. Patrzyłem sobie na YouTube wczoraj. Chyba chciałbym takie coś, bo ja mam takie na czołgu, ale... Ja lubię takie... To mi się podoba, więc takie będzie. Tu potem mamy wkupienie w pakiecie. Chyba ten, ten, ten pak kosztuje do, dość dużo, ale... Jak zrobicie tam ten napad, jak zrobicie ten napad yy, na koniec świata, to... To to jest... Nie wiem, jaki jest kolor to dać. Szczerze mówiąc, dałbym sobie... Mm, jakiś taki... Mocne srebro. Albo czerwień. Dam sobie taką czerwień, tylko jaką? Ja bym dał taką wyścigową czerwień. Jak to czerwień mnie porwała jednak. Mm, tu mam do, do, to, to dajemy chyba czarny. Tak lubię czarno-czerwony, więc lubię też. Mm, broń. To mamy tak. Minigany. Minigany się nie przydadzą w ogóle w tej broni, więc nawet nie ma co zbudować. I rakiety. No to rakiety. Klikamy dwieście czterdzieści tysięcy. Ciąg. Organizacja dwieście tysięcy. Wstąpiliśmy. Dobra. Dobra. Lecimy, opuszczam bazę w tym pojeździe. Teraz będzie teścik tego pojazdu. Słychać mnie, słychać mnie. Będzie, teraz będzie test tego pojazdu. Kurde, fajnie. Pierwszy raz w ogóle widziałem tego jetpacka na osiem G T A Online sami. I pierwszy raz nim teraz lecę, więc ciekawe, fajnie się jedzie. Żeby tam chyba się jakoś tak fajnie jechało, wystartowało. Szybki bardzo. Szybki. A te rakiety? One są wolne mega. Myślę, to prawda. Więc dobrze. Tak skręcamy w lewo, prawo. Jezus, jakiś tam się do mnie wieśniak, kurde. Chłop z traktorem sobie jedzie, się nepluje, ja pierdzielę, serio? Serio, chłopie? Halo, weź mi celuj w tego debila. Celuj mi w niego. Czekaj, chłopie, ja mam jetpacka, nie. Bo mnie jeszcze wieśniak zabije, będzie, będzie beka nad tym. No, no, było trzeba nie zatrzymać. Czy mieliśmy w tym odcinku stuningować sobie pojazd Vigilante, więc sobie zaraz to zrobimy. No tak, tak, super, to fajnie się nim leci. Jak chcecie, to możecie mnie dodawać. Yy... Macie, macie, o, tak? Możecie mnie dodawać do znajomych, Filipek osiem osiem trzy sześć. Yy, możecie mnie dodawać do naimportowanych znajomych. No.
Dobra, czekaj, dobra, lądujemy sobie tym, tym kurde powiem, no, no, no tym jetpackiem, nie? Fenomenalnie się nazywa Thruster, Thruster, Thruster. Fenomenalnie się nazywa to. Dobra, to jest nasz. Serio, serio go obił tak ten, ten, ten farmer? Aż tak? Hmm. I trochę przyps, co nie? Hmm. Słuchajcie, teraz szybko ogólnie centrum operacyjne, gdzie to ja mam. Co tam w pojazdach. Jestem do operacji, weźmiemy sobie ogólne centrum. I sobie jetpacka wrócimy, no bo nie wiem, no bo musimy jeszcze tuningować, wiadomo, Vigilante, które was teraz weźmiemy u, u mechanika, że plecy do mnie jedzie. I plecy do mnie. Ja muszę. Nie widać mnie? Znaczy, coś widać, ja gadam. Szybko, ja to nagrywam na telefonie, bo Xbox jest taki z, y, zwalony. Już Xbox jest taki zwalony, że po prostu odcinają możliwość nagrywania na YouTube'a jakichkolwiek gier na Xboxie. No i to jest smutne niestety. Dlatego będę kupował P S pięć zamiast za lata za parę. Jestem level, no dobra. Yy, dam sobie szybko mechanika. Mechanik. W końcu mi się to zrobiło dobrze. I dobrze sobie. Także no, szybko bierzemy sobie Vigilante. To jest pojazd Batmana. To się tak fe fe fenomenalnie powinno nazywać Batmobil. No co to jest? Panie. Dobra, nie ma co tam się wolno tego obrazu nie zapiło. I tadam, tu jest Vigilante. Ten pojazd. Pierwszy raz będę wsiadał w nim. Chyba że jakiś miejsce go wziąłem. Znaczy wziąłem, w sensie jakiegoś innego gracza. To jest możliwe. Więc lecimy szybko do nim centrum operacyjne, bo chyba w tym tylko można go tuningować, chyba że jakiś albo wierzę. Taki ma booster, widzicie, na gałkę. No zarąbiozo, co nie? Nie wiem, jak widzicie u was. Mam nadzieję, że fajnie wy wy zrobić streamingów i piszcie co byście chcieli. O Jezus. No, nie myślajcie. Kurde, Jezus. Ale dziki, to mogę do Batmobil, widzę jakie stanty. Ała. No, to co inne. Modyfikujemy swój pojazd. Czyli Vigilante. Dobra, czyli pancerz dajemy sobie na fulla. Hamulec dajemy sobie rajdowe, silnik dajemy sobie, no na maksa wszystko, bo mamy jeszcze hajs. Mimo że mało, ale drabika jest drabiko, więc spokojnie. No one chyba nie. Kierowanie. Emblemat ekipy, gdzie to? Jakby jakby nie to białe, to może sobie dał nawet ten emblemat ekipy. Nie, nie, napiszę, możecie nawet napisać, jak to niwelować, metaliczne. Mm. Bo nam to klasyczne, wiecie? Bo on jakby jest taki, chociaż to jest niemalże to samo, co metaliczny.
Czerwony, bo tam sobie zrobię sobie, nie wiem, jaki kolor sobie wybrać. Hmm. O, pomarańczowy zdecydowanie. Tylko jaki? Taki bardziej jasny, czy taki... No nie, taki pomarańczowy. Zrobimy sobie po swojemu. Chciałem coś podobnego do Batmana. O Jezu, to nie chciałem dawać. Mm, ja lubię sobie takie sportowe sobie dać. Skrzynię damy sobie na maksa.
Should be much faster now.
Turbo też sobie modyfikujemy.
Nice.
Broń. Rakiet sto osiemdziesiąt tysięcy. O Jezu, ale już mi to szybko poleciał ten hajs. Więc no, turbo mamy. I damy dym czarny spod opon.
Look at that.
Więc, więc no. Szyby limuzynowe, bo Batman taki miał. Yy, to się zrobię na Bartolince, bo on miał chyba Bartolinki gigantem, a jednak taki popularniejszy. Opuścimy centrum, yy, centrum operacyjne. Fajny, fajny pojazd moim zdaniem będzie. Stan to też fajny. Tylko chyba Scramjeta, to nie wiem dokładnie jak to. Tam Toradora, o Jezus! Widzicie, co się odwala tutaj? I stanty można tym, tym Batmobilem robić. O Jezus, walnę jakieś drzewo. No, no nie. Jak, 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 jaki sobie jest fan. To jest, i to jeszcze się przydaje na misję na napadu. Szczególnie na finał Serie A, bo jak macie takie ciężarówki, nie wiem czy wiecie. To, to jak chcecie mieć napady, to po prostu musicie kupić, zakupić mieszkanie. Yy, od dwustu tysięcy to takie mieszkanie. I tam właśnie to mi przyszło. I właśnie tam sobie robicie te przygotowania i, i tam macie napad Serie A. W finale tego napadu opłaca się nie tak boostuje te ciężarówki. To jest bardzo fajne. Dobra, zrobimy jakąś rozróbę lekką. Zrobimy jakiś lekki kłopot dla policji. Um, fajnie, tak fajnie wyszedł. Może wszystko będzie pracy. Więc chwilę sobie pobawimy z policją. O, o nie, ojej, popełniłem faila. Ten pojazd ma swoją wadę taką, że jest wrażliwy na, rakiety. Na rakiety. I o nie, to się dwadzieścia tysięcy bulić. Zrobię wrażliwe na, na rakiety. Nie wiem, czy teraz go... Zawołam go, kończymy odcinek. Piękny odcinek, co zrobimy. Pięć tysięcy na kanał w ogóle. Co ja taki lepszy byki. Mm, także ten. Mm, możecie mnie dodawać na ten, mogę wam, mogę wam pokazać.
I'm on the clock.
Yy, co ja gadam?
What you want, some wheels?
Mogę wam pomagać w napadach.
Okay, I got stuff to do.
Yy, żony. Mm, mogę wam pokazać moje garaże, na razie mam dość mało. Kupię sobie za Vigilante jego jetpacka. No i w miarę fajne.
Mors Mutual, we're here to help.
O dziesięć tysięcy tylko.
I think we can do that.
Pewnie sobie myślicie, że kurde, po co żeś to kupił sobie, jak nie tak to jednak używał. Vigilante mi się przyda, wiadomo. A jetpack jest taki fajny, to fajny. No fajny będzie takim jetpackiem myślał, przecież G T A San Andreas taki popularny mm, jetpack. Yy, no i taki legendarny jetpack, on, on był zajebisty, więc dużo ludzi go kupiło, więc sobie grali w San Andreas. W następną część gry. Czekam na Vigilante. Aha, bo czekajcie, musimy do tego mechanika.
Kończę, ile mamy tam minut odcinka? Hmm, dwanaście. O, to szybko, bo, bo ludzie widzowie będą, będą chcieli e, przedłużać odcinka.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride? I'll bring it by.
I propos jeszcze tam w bazie jeszcze miałem, chciałem wam pokazać, tam miałem Khanjali. Taki czołg yy, wzorowany na polskim yy, modelu czołgu P L jeden, P L zero jeden? Takiego. Czekaj. Gdzie się zrespił? No koło, koło, aha, no, no nie, no ja pierdzielę, Rockstar, zrespiliście mi koło torów. Ja nie mogę, no jak teraz ten wyjechał? Właśnie, ja ale to zrobię sobie taki tutaj jakiś... No takie ujęcie by sobie zrobił. Matko. No serio potężnego busa Vigilante. No to sobie bym pojeździł. Czekajcie, musimy oglądać więźnia. Mm. Więc jeszcze możecie pisać, co chcecie na koniec. Filip, weź mi powiedz, czy opłaca kupować klub nocny. Czy coś takiego. Weźcie mi napiszcie, ja wam odpowiem na pytania. Subskrybujcie i lajkujcie kanał. Ja chyba już tak szybko przygotowuję do skończenia odcinku, ale to już jakieś gówno walą. Walno. Hamuj, hamuj tym gównem, hamuj, hamuj. Kurde, nie umiem sterować póki co. To chyba jest widoczne, co nie? Więc nie. To chyba widoczne. Osiem możemy kupić takiego sklepu. No, ale fajne Vigilante, tylko trzeba je uhanować. Bardzo fajna. Trzeba się cieszę. Kurde, rysowany cały jest. No jak ja chciałem takiego ładne zrobić. Oj, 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 oj. No coś takiego zrobimy. Także... Cześć. Także dziękuję bardzo za... Dziękuję wam bardzo za oglądanie filmiku. Yy, bardzo wam dziękuję za oglądanie filmiku. Mam nadzieję, że będzie ciekawy. No i piszcie, jakie chcieliście zobaczyć w G T A pięć i nie tylko, mogę jeszcze nagrać Fortnite'a. No i inne gry, które mo-, możecie, ja, ja, ja wam powiem, że, że ja mam. Dobra, to elo.